Tak, to jest nasz jakże twarzowy kościany pancerz. Mm, szkielety kompletnie nas nie zaczepiają. Chyba, że je zaatakuje, tak? Tak. W przeciwnym wypadku szkielety po prostu sobie chodzą. Nie wiem, czy tu jest jakaś logika. W sumie nie wyglądam jak szkielet kompletnie. Mam jeszcze moje czerwone ślepka. Ale co tam? Najważniejsze, że działa. Au. To nie było miłe. Dobra, zmiana wilkołaka. Czy wilka? Cały czas to mylę. Znowu nie ten klawisz. Tak, ponieważ ten czarodziej to nie jest, nie jest niższą formą nieumarłego, zatem rozpoznaje nas. Jest, jest inteligentniejszy, bardziej inteligentny od swoich pobratymców. Ma mniej nadgniły mózg może dlatego. No dobra, to było niemiłe. Jestem prawie na zgonie. Nie chcę używać ostrzy, ponieważ ostrza często mylą przeciwników z, tym, z moimi apteczkami. Rany, spadaj. Nie, i co? Nie masz potęgi nad ostrze. Więc na to nie poradzisz. Dzięki, chłopie, za swoją krew. No cóż, chyba tych przeciwników muszę zniszczyć. Nawet się nie przesunę. Pa, pa. Ua. Nie ma to jak podkręcone shurikeny.
Tak, dopóki nie zabijemy niektórych... Wiele razy tak się zdarza, że dopóki nie zabijemy jakiegoś przeciwnika, nie otwierają nam się drzwi. Tak było w przypadku tego szarego. No cóż, koniec moich shurikenów. Przerzućmy się na implozję. I kolejne słowo mocy. Zaczynamy nowy glif. No to miejsce mnie rozpieszcza swoimi skarbami. I nareszcie wyszliśmy z tych katakumb, czy co tokolwiek było. Cokolwiek. No ale to miejsce skrywa jeszcze jeden sekret. By nie było tak łatwo. Mamy tu jakiś... No nie powiedział, nie powiedziałbym, żeby to był ładny malunek, ale...
This, this, this cleanses my body of any dangerous poisons. Quite useful with all the filth I find myself surrounded by.
I znajdujemy chyba ostatni artefakt, który nie jest bojowym artefaktem. Jest czymś w rodzaju antidotum, jest to antytoksyna. Przydaje się, jeśli zostajemy zatruci, ponieważ zatrucie w Blood Omen jest bardzo paskudne, życie nam bardzo szybko spada. Chociaż oczywiście lepiej trzymać się z dala od wszelakich trujących przeciwników, albo zabijać ich na odległość, albo szybko, zanim nas zatrują. No tak, ta skrzyneczka jest do zniszczenia maczugą. Au, nie ten klawisz. Ale chyba kogoś zabiłem. Przez ścianę.
Hmm, dwie skrzynki. Bardzo dobrze. Więcej tych talii będą przydatne. Hmm, duchy, czyli najlepszą bronią będzie miecz. No dobra. Lux. Hmm, o ile mi się zdawało, to jakaś ukryta kombinacja klawiszy otwierała tam tajne przejście, o ile pamiętam. No, sprawdzę jeszcze raz. No, przy okazji te duchy odradzają się z powrotem. Te skrzynki też nie wiem czemu zostały znowu zamknięte. Chociaż są teraz puste. Mamy dwie dźwignie, nie, jedną dźwignię i dwa łańcuchy. O tak. Taka kombinacja. Pociągnąć za tą, za tą dźwignię w tym pokoju. Za, znaczy za ten łańcuch, za ten łańcuch. A ten zostawić tak jak był na początku. No wtedy otwiera nam się tajne przejście. Z takim symbolem. Jest to symbol, nie wiem, jakiegoś teleportu. Co my tu mamy? Tu znajdziemy jeszcze jeden czar. Tak.
A to jest teleport jednostronny, stąd wyjdziemy, jeśli, jak już zbierzemy ten czar. O rany. Nie lubię tych grubasów z wydłużonymi szablami. Jakim cudem on mnie może atakować na skos? Skoro na to nie jest ustawiony tak samo. A, spadaj. Jestem zły, nie zamierzam się bawić z przeciwnikami w fair play.
This spell allows me to exploit the petty prejudices of man. Minor grievance would escalate to murderous rage, and oh, the sweet terror when the spell wore off and they saw their hands covered with their neighbor's blood.